Witam Państwa bardzo serdecznie. Zalew inicjatyw partyjnych, jaki nastąpił w ostatnich paru tygodniach, dobitnie przypomina nam o powoli zbliżających się wyborach parlamentarnych. Wyborach, których stawką jest nie tylko kluczowa dzisiaj kwestia obrania kierunku, w jakim dalej podąży nasza polityka międzynarodowa, ale i wyboru drogi w kształtowaniu umysłów młodych Polaków. Drogi ku zakorzenieniu w polskiej i europejskiej kulturze lub wykorzenieniu ku postzachodniemu konglomeratowi wzorców emancypacyjnych. Prawdopodobnie najważniejszym ośrodkiem władzy publicznej z tego punktu widzenia jest polskie Ministerstwo Edukacji i Nauki. Kierujący nim minister Przemysław Czarnek niewątpliwie wykonał kilka posunięć zmierzających do immunizowania młodego pokolenia na zagrożenia kulturowe płynące zza naszej zachodniej granicy. Przykładem jest choćby wprowadzenie przedmiotu Historia i teraźniejszość. Medialną narrację dotyczącą tego przedsięwzięcia zdominował jednak zatwierdzony przez ministerstwo podręcznik autorstwa profesora Wojciecha Roszkowskiego, który, pomijając wszelkie oficjalne tłumaczenia, miał pełnić taką właśnie funkcję. Miał, gdyż przytłaczająca większość szkół w Polsce, głównie wskutek medialnego obstrzału zamieszczonych tam treści i samego autora, zwyczajnie po niego nie sięgnie. Co znamienne, profesor Roszkowski został zaatakowany nie tylko przez entuzjastów opcji wykorzenienia. Kręciła nosem również strona reakcyjna, a obie linie ataku zbiegły się w tym samym zarzucie, który możemy zamknąć w pojęciu ostentacja. Nie jest to precedens. Oczywistość przekazu, propagandowa toporność i dogmatyczność od zawsze były grzechami strategii komunikacyjnej prawicy. Ujmując rzecz innymi słowy, niewystarczająco zadbano o to, by podręcznik, sącząc w młode umysły rozsądną dawkę konserwatywnego przekazu, nikogo zbytnio nie rozdrażnił. Czy jednak mogło być inaczej? Czy Ministerstwo Edukacji i Nauki może przeprowadzić inteligentną, konserwatywną ofensywę bez zrażania sobie tysięcy nauczycieli i nawet częściowo przychylnych ośrodków opiniotwórczych? By odpowiedzieć na te pytania, nie ograniczając się jedynie do samego przedmiotu H I T, pozwoliłem sobie na kilka małych podszeptów, które być może jakimiś drogami dotrą do ministra Przemysława Czarnka. Jestem przekonany, że wcielenie w życie przynajmniej części spośród nich zdecydowanie sprzyjałoby odpowiedniemu formowaniu młodych ludzi, nie prowokując salonowego ryku, na który tak bardzo podatne jest ucho polskiego nauczyciela.
Nazywam się Ludwik Pęzioł i zapraszam Państwa do kontrrewolucji. Kiełznajmy podżegaczy i przywróćmy harmonię społeczną. Narzekając na postępujące zlewaczenie uniwersytetów, zwykliśmy myśleć o tym zjawisku jako o wrogim przejęciu. To określenie nie oddaje jednak istoty sprawy. Choć nie mamy na to ochoty, musimy przyznać, że lewicy udało się intelektualnie zauroczyć studentów. Rozmaite teorie i badania feministyczne, postkolonialne, genderowe i queerowe tłumaczą rzeczywistość społeczną w sposób nieuczciwy i okrojony, aczkolwiek dostarczają młodym poczucia wtajemniczenia, domknięcia poznawczego i intelektualnej sytości. Warto zwrócić uwagę, że wszystkie oparte są na emancypacyjnej i równościowej metodologii. To słowo umieszczamy tu w cudzysłów. Metodologii stojącej w sprzeczności z klasyczną metodologią dążącą do trafnego i rzetelnego opisywania praw natury, mechanizmów społecznych i tym podobnych. Skoro jednak wielu studentów nie odrzuca już na samym wstępie tego typu treści podających się za naukę, podobnie jak teorii New Age'owych i ezoterycznych, oznacza to, że nie wiedzą, czym jest nauka, a mentalny wykrywacz bzdur, jakim powinien dysponować każdy student, nie istnieje. Zainstalowanie takiego bullshit radaru, a także zaszczepienie licealisty przed wpływem najrozmaitszych naukologii, to zadanie stojące właśnie przed szkołami średnimi. Do tego potrzebne jest dodanie do podstawy programowej pewnej dawki wiedzy o metodologii naukowej. Jej zrozumienie zdecydowanie nie przerasta możliwości przeciętnego licealisty czy ucznia technikum. Znacznie trudniejsze treści spotykamy choćby na lekcjach fizyki czy biologii. Wiedza o metodologii powinna być sformułowana w taki sposób, by z góry odrzucać różne egzotyczne kryteria serwowane nam przez pseudonaukową lewicę i ezoterykę. Uczeń musi zostać uczulony na to, że sposób skonstruowania i przeprowadzenia badania nie jest poprawny wtedy, gdy służy zmianie społecznej, zmniejszaniu nierówności, czy został wyczytany w astralnej bibliotece Akaszy. Jeżeli z wyników badań można wyprowadzić zalecenie co do zmiany ustawodawstwa idącej w którymś z tych kierunków, droga wolna, ale sama w sobie nie może być weryfikatorem jej słuszności. W postulowanych przez nas treściach można wskazywać również przeróżne przykłady metodologii paranaukowej. W taki sposób, by nikt się nie zorientował, że prewencyjnie chronimy ucznia przed wpływem badań wywrotowych. Samo uzasadnienie wprowadzenia tego typu treści do podstawy programowej jest bardzo proste. Uczeń nabywający w szkole wiedzę naukową powinien wiedzieć, czym w ogóle nauka jest i w jaki sposób odkrywa się wiedzę, która jest nauczana w ich szkole.
Biorąc pod uwagę fakt, iż oświeceni liberałowie głoszący wolność badań naukowych zwykle nie mają pojęcia, że atrakcyjne lewicowe nurty nic wspólnego z nauką nie mają, nie powinni zanadto protestować wobec poznania klasycznej metodologii naukowej. Zero ostentacji, duży potencjał reakcyjny. Przejdźmy do kolejnego podszeptu. W jaki sposób prezentujemy uczniom wiedzę o tym, czym jest społeczeństwo? Lewica, zarówno ta łagodniejsza, jak i rewolucyjna, odchodzi od organicznego postrzegania społeczeństwa. Pozwala jej to wznosić różne bardziej lub mniej szalone postulaty w oderwaniu od faktu, że jedna zmiana pociąga za sobą całą ich serię. Wynika z tego jasno, że nie można sobie bezkarnie eksperymentować w jednej dziedzinie w nadziei, że nie przeniesie się to na całość organizmu społecznego. Dysponując takim postrzeganiem, świadomość ryzyka destabilizacji całości społeczeństwa wraz z każdą poważną zmianą ekonomiczno-obyczajową rośnie. Mając tę świadomość, mimowolnie nie dajemy się ponosić wielkiemu entuzjazmowi, gdy pojawia się kolejny lewacki postulat. Być może jakaś zmiana obyczajowa czy prawna chwilowo ulży określonej grupie społecznej, ale jak wpłynie to na inne grupy, na funkcjonowanie całości, na kooperację między ludźmi, na wydajność gospodarczą, na potencjał obronności i tak dalej. Warto ryzykować? Może jednak to jeszcze raz przemyśleć. Zdecydowanie łatwiej popierać jakiś postulat, na przykład sformalizowania związków nieheteroseksualnych, gdy nie zdajemy sobie sprawy, że wpłynie to na wiele innych sfer życia społecznego i będzie to wpływ dla ogółu niekorzystny. Przedmioty takie jak historia, wiedza o społeczeństwie i język polski powinny zawierać elementy ukazujące, w jaki sposób jedna zmiana społeczna wpływała na szereg kolejnych, że w społeczeństwie nic nie jest od siebie odseparowane, że usunięcie kamyczka może wywołać lawinę. A im bardziej drastyczna zmiana, i to na newralgicznym obszarze kultury, tym większa szansa, że dokona się radykalna destabilizacja systemu, a większość ludzi taka wizja przeraża. Zwłaszcza w sytuacji, w której nie żyje im się jeszcze najgorzej. Konieczne jest również ukazywanie funkcji wielu niezrozumiałych i pozornie zdezaktualizowanych instytucji. One również wchodzą w skład społecznego organizmu. Tego typu treści powinny zostać rozsiane po programach wszystkich przedmiotów humanistycznych. Istotne, by obraz społeczeństwa jako metaforycznego organizmu, gdzie wszystko łączy się ze wszystkim, był przedstawiany młodzieży wielokrotnie, bo to dobra szczepionka na rewolucyjne szaleństwo. Odejście od tej wizji na rzecz społeczeństwa jako tak zwanego zbioru jednostek to gotowa katastrofa i zdecydowane zwiększenie poparcia dla agendy liberalnej. No bo dlaczego komuś czegokolwiek bronić? Komu to szkodzi? Właśnie dlatego, bo to dotyczy również innych. Wbrew chwytliwym tezom o wolności pięści i nosa.
Podobnie, a nawet bardziej szkodliwe jest przedstawianie społeczeństwa jako pola walki, bo to z kolei służy agendzie lewackiej. A więc organiczna wizja społeczeństwa. Mój drugi podszept dla pana ministra Czarnka. Kolejny podszept. W murach szkolnych zwalczać ideologię przeciwnika, ale w sposób rzetelny i bardziej zniuansowany niż czyni to apokaliptyczna prawicowa publicystyka. Przykład z podręcznika H I T. Wspólny korzeń ideologii feministycznych, nazistowskich, gender i tym podobnych. Marksizm. Z całym szacunkiem, ale nie da się obronić w przekonujący sposób tezy o marksistowskiej genezie feminizmu. Przecież to ideologia, która swoimi zrębami, a nawet pierwszymi ruchami aktywistycznymi zabłysnęła na kilkadziesiąt lat przed narodzinami Marksa. Twierdzenie, iż feminizm rozpoczął się od książki Engelsa Pochodzenie rodziny, własności prywatnej i państwa, to błąd pars pro toto. W ten sposób mógł co najwyżej rozpocząć się feminizm socjalistyczny. Czy naprawdę nie można było napisać, że marksizm wywarł istotny wpływ na rozwój feminizmu? To przecież jest prawdą niepodważalną. Daje o sobie znać pradawna skaza prawicy, słabe rozeznanie myśli lewicowej. Na przykładzie tego problemu należy ukazać wadę narracyjną w postaci dążenia za wszelką cenę do efekciarskiego ataku na przeciwnika ideowego. Nie działa to bowiem w ten sposób, że im bardziej bombastyczny zarzut, tym przeciwnikowi wyrządzamy więcej strat. Po przekroczeniu pewnego progu zyskujemy sobie miano wariatów lub fanatyków i ogół społeczeństwa przestaje nas słuchać. Hasła w rodzaju homoseksualne korzenie trzeciej Rzeszy czy marksistowska geneza feminizmu po prostu odbijają się od inteligentnych ludzi. Należy więc porzucić ewidentnie nieprzekonujące zrównywanie na rzecz opisu wzajemnego przenikania się ideologii i wpływu jednej na drugą. Tezy wyważone często mają większą siłę oddziaływania niż sensacyjne twierdzenia. Podsumowując, mniej apokalipsy, więcej niuansu. Teraz podszept dotyczący edukacji antyaborcyjnej. Podszept bazujący na moim własnym życiowym doświadczeniu. Trudno powiedzieć, czy jestem osobą reprezentatywną, ale w przypadku mojej młodości kontakt z osobami z zespołem Downa miał duży wpływ na obecny negatywny stosunek do aborcji. Powstaje pytanie, czy dostrzeżenie człowieczeństwa u osób niepełnosprawnych w młodości wpływa w jakiś sposób na stosunek do chorego embrionu ludzkiego w latach późniejszych? Wśród zwolenników aborcji często spotyka się bowiem argument, że w pewnym sensie chroni ona tak poczętą jednostkę przed życiem pełnym cierpienia. Jeżeli ktoś jednak miał styczność z autystami czy osobami upośledzonymi, wie, że ich życie zazwyczaj nie jest permanentnym cierpieniem. Ludzie tacy mają własne radości i marzenia. Właśnie dlatego warto rozważyć, czy wycieczki klasowe do szkół specjalnych czy domów pomocy społecznej nie zaprocentują w przyszłości konserwatywnym podejściem do tematu, przynajmniej u części młodych osób.
Istotne jest, by taka wycieczka odbywała się w okolicznościach, w których niepełnosprawni mogliby ukazać swoją radosną stronę. Przykładem są rozmaite pikniki czy zabawy, na które wyczekują oni często z utęsknieniem. Oczywiście część uczniów szkół średnich wykorzysta to jako sytuację do kpin i szyderstw, ale w przypadku większości prawdopodobnie ślad takiego spotkania zapisze się w ich wrażliwości pozytywnie. Zniwelowanie argumentu o niekończącym się cierpieniu chorych ludzi w moim przekonaniu jest istotnym ciosem w proaborcyjną agendę lewicową. A wszystko to bez jakiegokolwiek ostentacyjnego działania propagandowego. I wreszcie ostatni podszept, być może najtrudniejszy do dyskretnej realizacji, ale absolutnie niezbędny. Należy wyczulić młodzież na przekaz propagandowy we współczesnych dziełach popkultury. Rozgarnięci licealiści mogą śmiać się z toporności dawnej propagandy socjalistycznej, nie dostrzegając jej obecności w adresowanych do młodych ideologicznych mózgotrzepach współczesności. Brak świadomości jej istnienia implikuje podatność na jej oddziaływanie. Popkultura wydaje się młodemu człowiekowi neutralna, oczywista i zdrowa. Religia to indoktrynacja, a opowieści podręcznej już nie. Odpowiednio wyczulona osoba powinna reagować śmiechem na serwowane im absurdalne przekazy w rodzaju możesz być kim chcesz, normy są niepotrzebne, wszystko ci się należy, czy jesteś wspaniały jak jesteś, a społeczeństwo jest głupie, skoro nie potrafi tego rozpoznać. Należy jednak bardzo uważać, by przy nauce krytycznego spojrzenia na tego typu dzieła nie doszukiwać się rozmaitych okultyzmów, satanizmów i działalności innych ciemnych sił, gdyż wzbudzi to tylko rozbawienie młodzieży. Takiego zadania mogłyby podjąć się znane i lubiane przez młodzież postaci działające w przestrzeni internetowej. Analizy tego typu będą atrakcyjne, stymulujące i zabawne, a próg nieufności wobec ich autorów okaże się znacznie niższy od tego, jaki ogranicza zwykłego nauczyciela. Tych pięć podszeptów do ministra chciałbym zakończyć swego rodzaju apelem. Apelem do ideowych sprzymierzeńców mających swoje kanały YouTube'owe, profile na Twitterze i Facebooku. Sprowokujmy burzę mózgów mającą wygenerować twórcze inicjatywy dla systemu edukacji. Jest on punktem newralgicznym dla przetrwania naszej kultury i jeżeli go odpuścimy lub będziemy stosować przestarzałe, nieskuteczne rozwiązania, przegramy ze zwolennikami opcji wykorzenienia młodzieży. Zapraszam do dzielenia się własnymi pomysłami i płodnej dyskusji. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Wysłuchali Państwo audycji Radykalnego Pasywisty pod tytułem Makiaweliczne podszepty dla ministra Czarnka.